I mamy kolejne równanie wymierne. Zaczynamy od założenia. W mianowniku jest x, ten x musi być różny od zera, a zatem x będzie należał do zbioru liczb rzeczywistych za wyjątkiem właśnie zera. No i teraz rozwiązujemy to równanie. Tutaj możemy dopisać jedynkę i pomnożymy sobie na krzyż. Ja może zacznę od tego. X razy trzy x to mamy trzy x do drugiej, równa się jeden razy jeden, jeden i jeden razy minus dwa x minus dwa x. Przenosimy wszystko na jedną stronę, bo jest równanie kwadratowe. trzy x kwadrat, napiszę sobie dodać dwa x, no i przenoszę minus jeden równa się zero. Wypiszmy współczynniki. A równa się trzy, B równa się dwa i współczynnik C minus jeden. No to liczymy deltę. Wzór na deltę b kwadrat minus cztery a c, a zatem dwa do kwadratu minus cztery razy trzy i razy minus jeden. Delta równa się dwa do kwadratu cztery, dwa minusy przy mnożeniu dają plus i cztery razy trzy mamy dwanaście. Wobec tego wyjdzie nam szesnaście. Skoro delta jest szesnaście, to pierwiastek z delty będzie cztery. Mamy dwa rozwiązania. X jeden równe minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a minus b, czyli minus dwa, minus pierwiastek z delty minus cztery i dwa a, dwa razy trzy, zatem sześć. W liczniku minus dwa minus cztery minus sześć przez sześć będzie minus jeden. I drugie rozwiązanie x dwa minus b plus pierwiastek z delty, no i oczywiście też przez dwa a. Minus b, czyli minus dwa plus cztery przez dwa a, czyli dwa razy trzy, sześć. Minus dwa plus cztery, dwa przez sześć, a zatem jedna trzecia. I to są dwa rozwiązania. Pierwsze i drugie tego równania. Sprawdzam, tutaj należą, bo wyrzucone mamy zero, a żadna z tych liczb zerem nie jest.